Czy wyobrażasz sobie świat bez księgowych? Toniesz w papierach, przeraża cię biurokracja, formalności to zdecydowanie nie twoja działka, szukasz pomocy w internecie, a wyszukiwarka zalewa cię gąszczem informacji, w którym trudno się odnaleźć i nic nie rozumiesz. Jak policzyć podatek do zapłacenia? Jaką stawkę V A T zastosować? Co można uznać za koszty uzyskania przychodu? Jak prawidłowo naliczyć składki na ubezpieczenia społeczne? Czy mam zdolność kredytową? Dosyć tego. Tu potrzebny jest fachowiec. Szukam dobrej księgowej. Kontrola z Urzędu Skarbowego szybko rozpozna, że twoja księgowość jest nieprawidłowo prowadzona, a to skutkuje poważnymi konsekwencjami, nierzadko karnymi. Nie czekaj, znajdź najlepsze rozwiązanie. Zatrudnij wykwalifikowaną księgową. To ona poprowadzi twoją księgowość najszybciej i najlepiej odpowie na wszystkie twoje pytania. To ona zajmie się twoją księgowością. Wreszcie będziesz mógł w pełni zająć się zarządzaniem firmą. Czy wiesz, że w Polsce zawód księgowego nie jest zdefiniowany? Czy wiesz, że to oznacza, że może go wykonywać każdy, niezależnie od posiadanych kompetencji? Zdajesz sobie sprawę, jakie to stwarza ryzyko? Chcesz spać spokojnie? Chcesz mieć zaufanie do księgowego? Wymagaj udokumentowanych kwalifikacji i dbaj o jego rozwój. Stowarzyszenie Księgowych w Polsce. Działamy dla księgowych, księgowi działają dla biznesu.